Co to za pies tutaj? No i mam, wszystko jest w porządku. Co to? Panie doktorze, to pan?
Mamy takiego pieska tutaj na ośrodku. To nawet reaguje. Po kilku zastrzykach.
No widzę właśnie.
Patrzy za piłką.
Widzę właśnie.
Patrzy za piłką. No, pieseczku, pieseczku! O! Dobrze, że pan już jest, panie Romualdzie, bo mamy zaległą sesję.
Tak.
Panie Romualdzie, sprawa jest prosta. Ja zawsze daję trzy zastrzyki na uspokojenie.
Ja jestem spokojny, ja nie potrzebuję teraz już zastrzyku.
Każdemu. Ale każdy pacjent obligatoryjnie trzy zastrzyki musi dostać, bo to i tak wiadomo, że każdy tego potrzebuje.
Ja tak się nie zgadzam, bo to jest koszt dla mnie i każdy zastrzyk kosztuje. Jestem spokojny, nie widzę powodu.
Ale proszę rzucić tak, on nawet reaguje.
Zastrzyki, zabiegi, wszystko jest kaska.
Proszę pana, proszę pana Romualdzie.
Pan za to nie płaci, to panu łatwo przepisać.
Proszę pana, chce pan być piękny, musi pan płacić, kobiety płacą. Pan chce być zdrowy, musi pan płacić. Tu wuj panu pomoże.
Dobrze, proszę robić.
O.
Nie lubię opornych pacjentów. Ale wie pan, ja panu i tak bym te zastrzyki dał.
Gdzie tu mi pan robi?
No od razu trzy.
Czy już pan zrobił?
Nie, no to był pierwszy, ale trzy damy i będzie pan miał
Ale czemu pan tu nie robi, no?
taka rozbiegówka. Przez czerwono lepiej się wkuwa, słabiej widać krew.
Co? Jakieś dziwne metody macie tutaj w tej swojej klinice. Przez zastrzyki, przez piżamy.
Poczekajmy chwilę, może pan poczuje, doceni siłę zastrzyku na spokój.
O, już bardzo mnie uspokoiło. O, pies. Tylko ten pies po prostu.
Proszę rzucić, on nawet reaguje.
To... No widzę, ale to dla mnie nie jest spokój.
Jest.
No jest, jest. Cały czas muszę rzucać.
Jest spokój.
Czeka na mnie.
Wie pan co, czemu ja mam na przykład się nie czuć tak dobrze jak pan? W imię czego? Przecież ja, doktorzy też są ludźmi. Też jestem przecież człowiekiem. Ja też potrzebuję troszeczkę. Może pan mi pomóc, bo tak coś nie idzie.
A pan czy...
Proszę mi tutaj.
Ja mam panu zrobić zastrzyk?
Proszę, tak, bo tak.
Panie, ja jestem pacjentem.
Panie, no pan też jest chyba człowiekiem.
No człowiekiem jestem, ale ja nie wiem, czy ja potrafię.
No ciśnij pan, to jest tłoczek, to jest już.
Tłoczek. To, to,
No. Idzie.
to już?
O, weszło? O, ja już dzisiaj trzy wziąłem.
To czwarty jest?
Dziękuję. Dziękuję, panie Romualdzie, jest pan wolny.
Pan wolny, to pan też za to płaci?
Sesja, sesja zakończona powodzeniem.
A pan też za to płaci?
Misja wykonana.
Na pewno, oni nie płacą, tylko ja płacę.
Pan, pan temu pieskowi rzuci.
Ja cię rzucam.
On nawet reaguje.